Witam serdecznie. W poprzednim odcinku zajmowałem się skonstruowaniem takiego małego panelu operatorskiego. Mówiłem trochę o przyciskach, przełącznikach i tak dalej. Dzisiaj czas przyszedł na to, żeby podłączyć ten panel do naszego głównego panelu i tym samym trzeba zacząć podłączać wszystkie sygnały wejściowe do sterownika PLC. Jest to mały Siemens Logo, bardzo sprytne urządzenie do sterownik PLC. Bardzo prosty w obsłudze, bardzo prosty w programowaniu, ale o tym będzie już za kilka odcinków. Opowiem dokładnie o tym sterowniku. Pokażę też wszystkie parametry tego sterownika. Na dzień dzisiejszy zajmiemy się tylko połączeniem tego panelu z wejściami, no i ewentualnie jednego z wyjść do tej lampki kontrolnej. A więc na początek zacznijmy od schematu i spójrzmy, jak to będzie wyglądało.
Tutaj mamy te nasze trzy strony już, które do tej pory mieliśmy narysowane. Otworzyłem tu już czwartą stronę, która podpisana jest PLC. Tu dodamy właśnie sterownik PLC. Musimy najpierw dodać sterownik oczywiście, żeby mieć gdzie podłączyć te nasze przewody od panelu sterowania, od tego naszego małego paneliku operatorskiego. Jest tutaj kilka dostępnych w programie już gotowych sterowników PLC, jednak nie ma tutaj naszego małego Siemensa logo, także musimy stworzyć w zasadzie sobie taki sterownik od podstaw, ale nie będzie to żadnym też problemem. Wybieramy sobie tutaj, żeby utworzyć blok. Wybieramy PLC. OK. Nazwę nazwijmy sobie go Siemens logo. OK. No i teraz mamy tutaj dostępne już różne opcje dodawania terminali do tego bloku. Tutaj dodamy z góry dwa terminale, to będą terminale do zasilania, a następnie kilka terminali. Tutaj mamy cyfrowe wejścia i cyfrowe wyjścia, jak i też analogowe, i też również tutaj mamy przekaźnikowe wyjście. Tutaj mam poglądowe zdjęcie, jak faktycznie ten sterownik wygląda. Tu jest dodatkowy połączony moduł w tym momencie z dodatkowymi wejściami i z dodatkowymi wyjściami. Pominiemy na razie ten moduł, dlatego że później go dorysujemy, kiedy on będzie dopiero potrzebny.
Na razie tylko przyłączamy ten główny moduł. Więcej o tym sterowniku będzie już niedługo. Dzisiaj tylko podłączymy te wejścia właśnie z przycisków. No i tutaj co możemy zauważyć, właśnie oznaczenie tych terminali L plus M, później I od 1 do I8. Tutaj mamy wyjście tranzystorowe, to też wyjaśnię już niedługo. Czyli mamy wyjście numer 1 i tu będzie masa podpięta. Wyjście numer 2 i też masa. I wszystkich tych wyjść tutaj jest 4. Także pomijam też analogowe wejścia, o czym też powiem później, ale na razie robimy 8 wejść cyfrowych i 4 wyjścia cyfrowe, no i zasilanie do sterownika. A więc tutaj będziemy mieli plus 24 V DC. Tutaj od razu sobie podpiszemy minus 24 V DC. No i utworzymy sobie jeszcze więcej tutaj tych wejść i wyjść, czyli tutaj mamy wejścia cyfrowe. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8. I tak to zostawię. Te numery tutaj będą się zgadzać. No i jeszcze 4 wyjścia cyfrowe. I to będzie wyjście numer 1, wyjście numer 2, wyjście numer 3 i 4. No i od razu widać, że tutaj jest wyjścia, wejścia, no i terminale do połączenia masy. Teraz możemy utworzyć sobie graficzny podgląd. Tutaj nas się pyta oczywiście, jak chcemy nazwać. Chcemy nazwać to Siemens Logo. No i pyta się, w której bibliotece chcemy umieścić. Oczywiście w bibliotece ze sterownikami PLC. OK. I już został dodany tutaj do naszej biblioteki ten właśnie nasz moduł. Zobaczmy, jak to teraz będzie wyglądać. Przechodzę tu do strony czwartej i Siemens Logo zamieszczam tutaj u góry. Tak to wygląda. Wygląda to identycznie jak na właśnie zdjęciu, czyli mamy u góry przyłącze, mamy 8 wejść i 4 wyjścia. Oczywiście tutaj te wyjścia możemy sobie przesunąć, tak żeby wyglądało to podobnie. Oczywiście to już nie ma znaczenia. Przesuńmy to jakoś na środek. No i przyłączmy teraz 24 V zasilania. Cofnijmy się tutaj do tego zasilania. Mamy tutaj 24 V. Gdzie chcemy podpiąć teraz ten sterownik PLC? Na pewno będziemy go podpinać pod 24 V Stałe, czyli nie po przekaźniku bezpieczeństwa, tylko będziemy podpinać bezpośrednio pod przetwornicę impulsową, dlatego że, tak jak mówiłem już przy okazji odcinka o wyłącznikach bezpieczeństwa, ten sterownik może wykonywać tutaj jakieś inne zadanie, kiedy zostanie wciśnięty przycisk wyłącznik bezpieczeństwa. Także zasilanie musi być poprowadzone bezpośrednio z przetwornicy impulsowej. No to dorysujmy tutaj znowu jakąś linię stąd i stąd. Od razu może dorysuję też do minusa. No i przyłączymy to z oczywiście tutaj plusem i również też przyłączymy minus z minusem na PLC. Czyli mamy podpięte tutaj już zasilanie. Chcemy teraz podpiąć pod wejścia po kolei nasze przyciski. Mamy już utworzony tutaj przy okazji tego wyłącznika bezpieczeństwa, mamy utworzony panel operatorski. To jest obszar, w którym znajduje się ten wyłącznik bezpieczeństwa. Oczywiście teraz tych wyłączników, tutaj tych guzików i przełączników doszło nam trochę więcej. A więc utworzę tu następną stronę, którą nazwę panel operatorski. I teraz rozrysujemy cały panel ze wszystkimi guzikami i przełącznikami. Dodajmy tutaj lokalizację, dlatego że to będzie jakby w osobnej części od naszego głównego panelu. Ja mam tu utworzony już ten panel operatorski, czyli dodam ten obszar do tego panelu. Jak widać, tu jeszcze jest podpis panel operatorski. Jak widać, to jest ten sam panel, który znajduje się tutaj w tym miejscu. I nie będziemy już tutaj rysować tego wyłącznika bezpieczeństwa, dlatego że on już na schemacie się znajduje. Także nie ma sensu tego samego dublować. Czyli dodaję tu kilka guzików. Tutaj mam takie standardowe wciskane guziki. To będzie jeden, drugi, trzeci. To będzie jeden od start, stop i reset. Następnie będzie przełącznik manual auto, a to nic innego jak dwa razem ze sobą w jednym przełączniku spięte właśnie normalnie otwarte styki. Będzie lampka, która będzie pokazywała błąd, ta pomarańczowa lampka na naszym panelu. No i przycisk S1, będzie to przycisk start, S2 przycisk stop, S3 reset, ale przycisk reset już mieliśmy przy okazji właśnie przekaźnika bezpieczeństwa i nazwaliśmy go S0. Połączę teraz właśnie ten przycisk S3 z przyciskiem S0. No i oczywiście tutaj mamy S0, ja to może trochę rozsunę, żeby to było bardziej widoczne.
I oczywiście mamy też już pokazane, gdzie ten przycisk się znajduje. No i podłączamy teraz S1, S2. No na pewno też będziemy musieli podłączyć te zasilanie do panelu pod stałe 24 V, czyli przed wyłącznikiem bezpieczeństwa, przed relayem bezpieczeństwa. No to podłączmy sobie go też właśnie tutaj w tym miejscu. Najpierw powinniśmy tu uzyskać na pierwszym wejściu sygnał z właśnie tutaj tego terminala 1 z grupy terminali X3E. A dlaczego? No po to, żebyśmy mogli odczytać na PLC, czy wyłącznik bezpieczeństwa został wciśnięty. Jeżeli oczywiście został wciśnięty, nie będzie tutaj napięcia. Czyli podłączamy ten przewód do PLC, do wejścia numer 1. Ok, czyli tutaj możemy teraz połączyć też wyjścia, start. Ok, czyli tu mamy to wszystko załatwione. Co teraz musimy zrobić? Musimy jeszcze z wyjścia numer 1 poprowadzić przewód do lampki, która będzie się zapalać podczas jakiegoś błędu. Ok, czyli wszystko tu podpisane. Zostawimy na razie ten przycisk reset, dlatego że no on tutaj będzie trochę inaczej podłączony. Także przejdźmy teraz tutaj do PLC. Mogę sobie tutaj te wejścia i wyjścia teraz opisać. I jeszcze muszę teraz tutaj sobie podopisywać wszystko, żeby zgadzało się oczywiście na terminale, bo to się nie uaktualniło. Jeżeli te przewody muszę wszystkie popodłączać tutaj, upewnić się, że są wpięte w dobre terminale, ale tego już nie będę tu robił na wizji, żeby Was nie zanudzać. Oczywiście to już robiłem wcześniej, przyłączałem sobie różne terminale do różnych innych urządzeń. No to zajmijmy się teraz połączeniem fizycznym elementów. Oczywiście tutaj kabel do całego tego panelu operatorskiego. Jeżeli by to był panel taki przenośny, można by podłączyć tutaj na jakiejś wtyczce, wtedy trochę inaczej by to wyglądało, ale dlatego, że ja ten panel będę miał blisko głównego panelu, będzie to pociągnięte wszystko kablami bezpośrednio do panelu. Jedyne co utworzę, to utworzę tutaj następną grupę terminali, po to, żeby wszystkie kable z panelu operatorskiego wpiąć do grupy terminali, do terminali na panelu, a później z terminali już będzie to odchodzić do sterownika PLC. Uporządkowałem trochę już ten schemat. Przeniosłem tutaj to zasilanie 24 V na następną stronę, dlatego że robiło się tu trochę ciasno i nieczytelnie. Poprzekładałem trochę też te terminale, dlatego że dobrą praktyką jest umieszczanie terminali z tej samej grupy na jednej linii. Wtedy jest to dużo bardziej czytelne i tak jak widać tutaj po kolei mamy terminal 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tutaj niżej jest grupa terminali X3E, oczywiście tutaj już za relayem bezpieczeństwa. Dodałem tu też takie skosy przy przewodach, takie połączenia. Co to oznacza? To oznacza nic innego jak kierunek połączenia przewodów. I tak jak widać tutaj przy panelu operatorskim, przewód wchodzi tutaj z tej strony do grupy terminali X4 do terminala numer 1, później przechodzi do przycisku S1 zacisku 3 i wtedy z zacisku numer 3 wychodzi ten przewód w tym kierunku. Jak widać, ten skos stąd z tego zacisku numer 3 wychodzi w prawo i idzie do przycisku S2 do zacisku 3 i znowu następny przewód z tego zacisku przechodzi do następnego i tak dalej. Pokażę za chwilę w praktyce, jak to wygląda. A więc przejdźmy teraz do podłączenia faktycznych elementów i przewodów. Wydrukuję ten schemat i położę go obok na panelu, tak żebyśmy mogli według niego podłączyć te wszystkie elementy.
Ok, tu mam te cztery przewody, które wypiąłem z wyłącznika bezpieczeństwa, dlatego że on się znajdzie teraz oczywiście na tym panelu operatorskim. Tutaj mogę skorzystać z tej rozpiski tych grup terminali. Tu mam wyraźnie, pod jaki terminal jest podpięty jaki kabel z jakiego wyjścia i tu mam Safety Relay 1, S11, S21, 12, 22. Także po kolei będę sobie to podpinał. Zaczynamy tutaj od terminala numer 8.
Więc mam tu już podłączony ten panelik. Podłączyłem sobie jeszcze tutaj trzy przewody do tego potencjometru. One podłączone są tutaj pod te trzy wolne terminale. Na razie to zostawię, tak jak mówiłem już wcześniej, ale podłączyłem sobie po prostu, żeby móc zrobić już tą wiązkę, żeby później nie musieć tego rozcinać. Tak to wygląda, widać, że tu jest już no, taka pokaźna liczba kabli do takiego małego paneliku, dlatego zaletą też jest stosowanie nowoczesnych paneli operatorskich, dlatego że tam komunikacja odbywa się za pomocą tylko powiedzmy czterech czy kilku przewodów. Ok, to wszystko jest gotowe, tak to będzie wyglądać, ten panel gdzieś będzie z boku. Oczywiście nie obyło się też bez błędów, to jest normalne, to jest projektowanie nowego panelu, takie rzeczy się zdarzają i to absolutnie nie ma co tego ukrywać nawet, dlatego że później jak zobaczymy w programie to się nazywa debugowanie, czyli odrabaczanie programu, to jest normalne, że popełnia się błędy, ale trzeba te błędy po prostu poprawiać. Jaki błąd? Nie mam tutaj jeszcze podłączonego kabla od terminala numer 1 do zasilania. Tutaj w tym miejscu jest napisane, że powinno być to przyłączone do grupy terminali X2 do terminala numer 1. Ale w terminalu numer 1 z góry mamy zasilanie, a z dołu mamy wyjście do przekaźnika zasilania, do styku numer 13. Także tu jest błąd, to trzeba poprawić. Podepnę to pod jakiś wolny terminal, czyli powiedzmy pod numer 3 i tu to będzie właśnie X4 1. To trzeba na pewno poprawić. No i został nam tu jeszcze jeden kabel do podłączenia, czyli do sterownika PLC. Pierwsze wejście od przekaźnika bezpieczeństwa, czyli z terminala numer 1 z X3E do wejścia numer 1. Podpiąłem, mówiłem wcześniej, że też nie będę podpinał tego S0, ale też już go podpiąłem i on tutaj wychodzi do terminala X4 i dokładnie jest podłączony pod 12 i tutaj będzie X4 13. To też muszę dorysować. No i możemy w zasadzie podłączyć to, zobaczyć, czy to działa. Oczywiście nie ma programu, tak żeby uruchomić te przyciski. Załączamy. Widać, jest zasilanie do PLC. Jest tam jakiś program wgrany na razie.
Także nieważne, co tam się pojawia teraz. W następnym odcinku opowiem więcej o sterownikach PLC. Wyjaśnię dokładnie, na czym polegają właśnie tutaj podłączenia wejść, wyjść, co ten sterownik w zasadzie robi i czym jest. No i po kolei będziemy później podłączać następne urządzenia, no i stopniowo również będziemy programować ten sterownik, tak żeby właśnie też krok po kroku wytłumaczyć, jak taki program wygląda. Zapraszam na następne odcinki. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam.